Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał. Dzisiaj drobne problemy, ponieważ mi trochę mikrofon pierdzi i nie wiem, czy to będzie słychać. Polskie samoloty po zakończeniu II wojny światowej nigdy nie brały udziału w operacjach bojowych aż do pewnego momentu, o którym chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć. Spokojnie, nie martwcie się, nie chodzi o wojnę na Ukrainie. W czerwcu 2016 roku polscy piloci i personel techniczny zostali włączeni w skład sił uczestniczących w działaniach w ramach operacji Inherent Resolve, która polegała na zwalczaniu sił tzw. Państwa Islamskiego. Polacy zostali rozmieszczeni w bazie Ahmed Al-Jabera, a ponieważ omawiane wydarzenia miały miejsce już bardzo dawno temu, to warto przypomnieć, o co chodziło. Operacja Inherent Resolve rozpoczęła się w 2014 roku, gdy siły amerykańskie rozpoczęły działania przeciwko tzw. Państwu Islamskiemu działającemu na terenie Iraku, a później także na terenie Syrii. Podstawę prawną do prowadzenia podobnych operacji stanowi artykuł 51 Karty Narodów Zjednoczonych, a także w tym konkretnym przypadku oficjalna prośba rządu irackiego. Państwo Islamskie to ugrupowanie dżihadystów, które wykorzystywało walki wewnętrzne, jakie rozgorzały na terenie Syrii i Iraku i w szybkim tempie opanowało kolejne tereny. Daesh lub ISIS zajęło znaczne obszary, na których bojownicy tego ugrupowania dopuszczali się licznych zbrodni przeciwko ludności cywilnej. W 2016 roku Polska została oficjalnie włączona w skład tzw. Globalnej Koalicji, której zadaniem było podjęcie walki z islamistami. Zorganizowano dwa kontyngenty. Pierwszy z nich obejmował żołnierzy sił specjalnych, drugi składał się ze 150 członków personelu latającego i technicznego. Wyposażenie drugiej części kontyngentu stanowiły cztery samoloty F-16, które bazowały na terenie Kuwejtu, ale operowały nad Irakiem. W bazie Ahmed Al-Jaber bazowały wszystkie kuwejckie samoloty FA-18CD Hornet. Ponadto w czasie, gdy w bazie stacjonowały polskie samoloty, rozmieszczono tam także maszyny F-16 i A-10 z amerykańskiego 332 skrzydła, a później skierowano do tej bazy pionowo wzloty V-22 Osprey, a także włoską jednostkę z 51 skrzydła wyposażoną w samoloty A-11 AMX Gilby. Zadania Włochów polegały głównie na wykonywaniu lotów rozpoznawczych z zasobnikami Recce Elite. Zasobniki tego typu zostały opracowane przez przemysł izraelski. Podobnie jak Włochom, również Polakom przypadły w udziale głównie misje rozpoznawcze. Ich planowanie zaczynało się przed lotem. W trakcie odprawy określano optymalne parametry samolotu. W trakcie lotu piloci mieli możliwość zmiany planu misji, a także przeprowadzenia rozpoznania celów, które nie zostały ujęte w pierwotnym planie zadania lub zostały wykryte później.
Dzięki zastosowaniu nowoczesnego osprzętu polskie samoloty F-16 mogły wykonywać zdjęcia lotnicze z odległości 110 km od celu. O jakości zastosowanego osprzętu najlepiej świadczy fakt, że na zdjęciu wykonanym z takiego dystansu można było zidentyfikować pojazdy. Warunkiem pozwalającym na wykonywanie takich zdjęć były oczywiście dobre warunki atmosferyczne. W przypadku zastosowania pasma podczerwonego zasięg zasobników wykonujących zdjęcia jest o połowę krótszy, warto jednak zaznaczyć, że zdjęcia można wykonywać jednocześnie zarówno w paśmie podczerwonym, jak również w paśmie widzialnym. W większości przypadków zadania wykonywane przez polskich pilotów były wykonywane przez dwie maszyny. Pierwszy samolot posiadał podwieszenie w postaci zasobnika DB-110. No dobra, to żeby nie było wątpliwości, co to jest zasobnik. Zasobnik to jeden z elementów wyposażenia dodatkowego podwieszany na węźle uzbrojenia, który umożliwia wykonywanie specjalistycznych zadań, na przykład rozpoznawczych, tak jak w tym przypadku. Mogą być też zasobniki z aparaturą zakłócającą pracę radarów nieprzyjaciela itd., itd., itd. Przejdźmy do zasobnika DB-110. Zasobnik ten został opracowany w latach 90. Posiada kamerę z detektorem, a także kamerę termowizyjną. Obydwie kamery korzystają z tego samego toru optycznego. W przypadku obserwacji w trybie panoramicznym możliwe jest wykonywanie zdjęć, w przypadku których szerokość fotografowanego pasa terenu ciągnie się od horyzontu do horyzontu, zaś długość klatki jest ograniczona do plus minus 20 stopni od osi optycznej systemu. Według producenta zastosowane układy umożliwiają obserwację boczną obiektów z odległości do 36 km w przypadku kamery termowizyjnej i 72 km w przypadku kamery światła szczątkowego. System dostosowano do operacji w zakresie prędkości nosiciela od 0,1 do 1,6 Macha przy wysokościach lotu do 15 250 metrów. Układy optyczne DB-110 są stabilizowane w dwóch osiach, co przekłada się na poprawę jakości zdjęć wykonywanych z dużej wysokości. Drugi samolot uczestniczący w zadaniu przenosił zasobnik AAQ-33 Sniper XR wyposażony w kamerę. O tym zasobniku innym razem. Jeden z pilotów tłumaczył, że głównym zadaniem pilotów było wykonywanie rozpoznania obrazowego. Jeden samolot wykonywał zdjęcia z wysokości od 20 do 30 tysięcy stóp. Drugi samolot leciał w odległości 1 do 2 mil od samolotu prowadzącego i wykonywał to samo zadanie co pierwsza maszyna, ale za pomocą innego zasobnika. Oprócz zadań rozpoznawczych Polacy uczestniczyli także w realizacji zadań typu DT Tasking, czyli Dynamic Targeting, co można tłumaczyć na polski jako dynamiczne namierzanie.
Polegało to na fotografowaniu celów, które były następnie bombardowane lub wcześniej zostały zbombardowane i chodziło o ustalenie tego, jakie były tego nalotu efekty. Po wylądowaniu materiał zgromadzony przez zasobniki obu pilotów był przekazywany do dowództwa już w formie gotowego produktu, ale najpierw musiał być przez personel naziemny opracowany. Udział Polaków w operacji Inherent Resolve pokazuje, że ogłaszany wielokrotnie koniec klasycznych zadań rozpoznawczych to jeden z wielu mitów, które funkcjonują w zbiorowej świadomości. W trakcie typowego zadania polscy piloci spędzali w powietrzu od 4 do 6 godzin. W trakcie lotu zazwyczaj dochodziło do dwukrotnego uzupełniania paliwa w locie. Wprawdzie polskie F-16 nie miały żadnego przeciwnika zdolnego do stworzenia dla nich realnego zagrożenia, ale zadania były wykonywane nad terenem kontrolowanym przez tak zwane państwo islamskie. Dlatego też loty na rozpoznanie przeprowadzane przez polskich pilotów były traktowane jako misje bojowe. Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że przeloty odbywały się nad terytorium opanowanym przez potencjalnego nieprzyjaciela i choć nie istniało realne zagrożenie zestrzeleniem przez systemy obrony przeciwlotniczej nieprzyjaciela, to jednak zawsze istniała możliwość uszkodzenia lub awarii samolotu. Podczas misji Polacy nie byli w powietrzu sami. Oprócz polskich F-16 w działaniach nad Irakiem uczestniczyły także maszyny startujące z baz na terenie Turcji, Jordanii, a także z amerykańskich lotniskowców. Nad niektórymi obszarami na terenie Iraku było szczególnie tłoczno. Wśród takich właśnie zatłoczonych obszarów można wymienić m.in. rejon Mosulu, Tal Afar czy Al-Qaim. Mimo iż ISIS nie miało sensownej broni przeciwlotniczej, to jednak zestrzelenie samolotu koalicji miało duże znaczenie dla bojowników, dla których podobny sukces miałby olbrzymie znaczenie propagandowe. Dlatego też wielokrotnie dochodziło do ostrzału przelatujących samolotów koalicji, w tym także polskich. Dlatego też wszystkie zadania były wykonywane w reżimie bojowym. Ponadto podczas fotografowania celów w rejonach, gdzie toczyły się szczególnie zacięte walki, wymagane były zazwyczaj nad wyraz dokładne zdjęcia pionowe, dlatego też na przykład podczas lotów nad Mosulem Polacy latali nie tylko bardzo nisko, ale także na tyle często, że nieprzyjaciel był w stanie, przynajmniej w teorii, wstrzelać się w cele lecące na pewnej wysokości. Choćby z tego względu każdy wylot wiązał się z dużym obciążeniem dla pilotów, którzy po misji musieli mieć czas na zregenerowanie się i przygotowanie do kolejnego zadania. Polskie samoloty operowały przez cały czas, 7 dni w tygodniu, w każdych warunkach atmosferycznych.
By zapewnić wymienialność załóg, w skład kontyngentu PKW Kuwejt wchodziło 8 pilotów, a więc na każdy samolot przypadało po dwóch pilotów. Pilotem był także dowódca kontyngentu. Wymiana pilotów następowała co 3 miesiące, natomiast jedna zmiana trwała 6 miesięcy. Oznacza to, że w ramach jednej zmiany dochodziło do wymiany pilotów w połowie trwania tej zmiany. Co ważne, w tym czasie zmianie nie ulegał dowódca kontyngentu. Dlaczego akurat 3 miesiące? No cóż, jest to w pewnym stopniu nawiązanie do doświadczeń II wojny światowej, gdy Brytyjczycy i inni zachodni alianci wypracowali zasadę rotacji. Po kilku miesiącach służby operacyjnej bądź po wykonaniu tury operacyjnej, czyli określonej ilości lotów, pilota kierowano na odpoczynek, tak by nie popadł w rutynę, która mogłaby być niebezpieczna dla jego życia i zdrowia. Podobną zasadę przyjęto w trakcie operacji przeciwko ISIS, no i w sumie przez Kuwejt przetoczyły się 4 takie duże zmiany. Pierwsza zmiana trwała od 20 czerwca 2016 roku do 17 stycznia 2017 roku. Jej dowódcą był podpułkownik pilot Tomasz Jadczak. Następna zmiana, trwająca od 17 stycznia 2017 do 17 lipca 2017 roku, była dowodzona przez podpułkownika pilota Norberta Chojnackiego. Trzecią zmianą, która trwała od 17 lipca 2017 roku do 16 stycznia 2018 roku, dowodził podpułkownik pilot Łukasz Piątek, natomiast ostatnią zmianą zakończoną 18 czerwca 2018 roku dowodził podpułkownik pilot Przemysław Strój. Co zrozumiałe, znaczna część detali dotyczących przebiegu wykonywanych lotów pozostaje wciąż utajniona, natomiast wiadomo, że 4 polskie samoloty należały do grona maszyn wykorzystywanych przez 32. Bazę Lotnictwa Taktycznego w Łasku. Podczas działań operacyjnych nad Irakiem Polacy byli przyporządkowani do amerykańskiego 407. Ekspedycyjnego Skrzydła Sił Powietrznych. W trakcie wszystkich czterech polskich zmian lotnicy wylatali 3600 godzin lotów bojowych, a nasze samoloty F-16 stały się pierwszymi polskimi maszynami od zakończenia II wojny światowej, które uczestniczyły w operacjach bojowych. W zasadzie to stwierdzenie wymagałoby pewnej korekty, bo jeżeli liczyć operacje bojowe w trakcie akcji Wisła, to byłoby bardziej sprawiedliwie. Uznajmy jednak, że po raz pierwszy od czasów Cyrku Skalskiego polscy piloci uczestniczyli w działaniach na terenie Bliskiego Wschodu. Oczywiście działania w tym rejonie przyniosły zupełnie nowe, niespodziewane problemy i zagrożenia. Jednym z najpoważniejszych, oczywiście dla obsługi technicznej, było utrzymanie samolotów w wysokim stanie gotowości, co było tym trudniejsze, że na samolotach operujących w tym rejonie osadzały się bardzo duże ilości drobnego piasku.
Jeden z techników uczestniczących w drugiej zmianie powiedział w rozmowie z dziennikarzami, że ze względu na duże zapylenie elementy konstrukcyjne płatowca pokrywały się pyłem. Ponadto obsługa zasobników wykorzystywanych podczas lotów także wymagała dodatkowej pracy. Na szczęście podczas operacji prowadzonych przez polskie lotnictwo nad Irakiem udało się uniknąć strat w ludziach i sprzęcie. Tak czy inaczej, dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Jak widzicie, nasze lotnictwo i nasze F-16 mają już za sobą udział w misjach bojowych toczonych w XXI wieku. Same misje miały miejsce w czasach, gdy wszyscy żyliśmy przeświadczeniem, że wojna to coś bardzo odległego. Miejmy nadzieję, że już niebawem ponownie będziemy mogli tak postrzegać otaczający nas świat, a jeśli chcecie usłyszeć więcej na temat lotnictwa, to zachęcam Was do śledzenia kanału, a także jego wspierania. Można to zrobić na różne sposoby. W pierwszym rzędzie wsparciem kanału będzie jego zasubskrybowanie i pokazanie filmów znajomym. Następnie, jeśli już to zrobicie, a nadal chcecie mi pomóc, to zapraszam Was do wspierania mojej pracy poprzez stawianie mi wirtualnej kawy. Aby to zrobić, wystarczy kliknąć w link znajdujący się w opisie filmu. Następnie przejdziecie na następną stronę, gdzie będziecie mogli dokonać przelewu na wybraną przez siebie kwotę. Te pieniądze są dosyć dla mnie istotne, ponieważ pomagają mi poradzić sobie z pewnymi problemami, na które napotkał ostatnio kanał. Pozdrawiam serdecznie i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym materiale, który, jeśli wszystko dobrze pójdzie, powinien pojawić się na kanale już jutro. Wszystkiego dobrego, cześć!